Cześć, witam Was w kolejnym dniu. Tym razem od razu z pięterka. Jak widzicie wcześniej, jeszcze tylko tu przy szparę pokazuję, postawiłem taki szkielet, do którego będą przybijane deski na zabicie bramy garażowej. A ja w tej chwili tutaj o, jadę właśnie z odcinaniem tego, co wcześniej robiłem na zewnątrz i na parterze. Czyli po prostu nadmiar pianki idzie sobie we... No, jest coraz zimniej, znowu zaczął padać śnieg. Także cieszę się, że skończyłem z docinaniem wszystkich. Właśnie, bo tu jeszcze wam pokażę, tylko nie chcę się zwalić. O, jak widzicie, tutaj są położone, już naszykowane, docięte na odpowiedniej długości, czyli na szerokość tutaj bramy garażowej. Są docięte stare blaty, deski, które posłużą mi do dobicia. Tylko do dobicia będę potrzebował pomocnika, który będzie trzymał od środka, żeby to wszystko nie wjechało. O, to tyle, jeżeli chodzi tutaj o te blaty. No i jak widzicie, jest trochę tej pianki, także nie będę przecież pokazywał wycinanie całej pianki. Ale generalnie to jest na dzisiaj moje zajęcie. Także na tym się jeszcze skupię i później pewnie będę wracał do domu, bo muszę umyć auto i wymienić uszczelki w drzwiach, bo stare są pourywane. Już zaczyna wiać i zaciekać do środka, więc przed zimą trzeba to zrobić. Wszystko kupiłem, tylko potrzebny czas, żeby to zrobić. Także żegnam się z wami z piskiem. Do następnego. Cześć.